Kontynuacje to trochę inna forma recenzji. Po co rozpisywać drugi czy trzeci sezon danej produkcji, by po raz kolejny przybliżać fabułę? W dzisiejszym nowym programie co kwartał opiszę wam pokrótce moje osobiste wrażenia z obejrzanych kontynuacji anime. Każdy odcinek dotyczył będzie ubiegłego sezonu, a więc dzisiaj skupimy się na kontynuacjach sezonu Zima 2017, które obejrzałem. A niestety obejrzałem tylko dwie produkcje. Spokojna głowa, sezon wiosenny będzie dużo ciekawszy. Zacznijmy więc przegląd kontynuacji. A, i jeszcze ostrzeżenie, mogą pojawić się mikrospoilery. Kontynuacja anime, na które od dłuższego czasu nikt już nie czekał. No bo wydawać drugi sezon po 7 latach przerwy, do tego po filerowym zakończeniu pierwszego sezonu nagle powrócić do mangi? Trochę to A1 Pictures nie wyszło, ponieważ drugi sezon zaczyna się mangowym przekładem, co z lekka nie pasuje do filerowego zakończenia części z 2010 roku. Poza tym 12-odcinkowy ark o Kyoto jest niestety zwykłym skokiem na kasę. To taka kontynuacja, która miała przypomnieć o marce umierającej powoli w Japonii. Niestety, ale Ao no Exorcist od samego początku przez A1 Pictures traktowane jest po macoszemu. A wielka szkoda, bo to naprawdę ciekawe uniwersum z fajnymi postaciami. Drugi sezon to bardzo nudna, przedłużająca się przygoda, okraszona przeciętnymi animacjami, które najczęściej przyciemniane są ze względu na cięcie kosztów produkcji. Jedyne co w tym sezonie grało to muzyka, tak by pasowało. Była naprawdę dobra, więc na OST czekam z wypiekami na twarzy. Tym razem miarka się przebrała i postanowiłem porzucić w przyszłości kolejne sezony anime i skupić się na mandze, która przecież wydana została również w Polsce. A1 Pictures zdarzają się wpadki i na pewno do takich zaliczyć można markę Ao no Exorcist. To co A1, jako zadośćuczynienie drugi sezon Grimgara? Kono Subarashii Sekai ni Shukufuku wo powróciło z kolejną porcją zdrowego i specyficznego humoru. Niestety ponownie obejrzeliśmy tylko 10 odcinków. Zazdroszczę osobom, które tytułu tego nie obejrzały jeszcze w ogóle. 20 odcinków naprawdę świetnej komedii to strzał w dziesiątkę w sam raz na poprawę humoru. Specyfika anime nie zmieniła się wcale, a więc mamy drużynę składającą się z samych przegrywów, których to w świecie fantasy czekają niesamowite i zwariowane przygody. Parodia gier MMO wykonana po raz drugi idealnie i choć w drugim sezonie trochę mniej skupiono się na mechanice świata, to przygody naszych bohaterów ponownie oglądało się świetnie. Chamski humor wylewający się z ust Kazumy czy Aquy, sadomaso rozkminy Darkness, a przede wszystkim potężne sianie rozpierdolu w wykonaniu Megumin. Wszystko powróciło i ma się dobrze.
Szkoda tylko, że po napisach końcowych 10., a więc ostatniego odcinka, nie dostaliśmy potwierdzenia trzeciego sezonu. Mam nadzieję, że takowy powstanie i najlepsza od lat marka studia Deen powróci na ekrany. Póki co warto czasami wracać do uniwersalnego humoru Konosuby. To jedna z najlepszych komedii od lat. To niestety wszystkie kontynuacje, jakie obejrzałem w sezonie zimowym. Do dużo bardziej obszernego materiału z sezonu wiosna 2017 już dzisiaj zapraszam Was serdecznie. A żeby zaostrzyć apetyty, ujawnię Wam listę kontynuacji, które oglądam wiosną. Będzie więc Atak Tytanów 2, Uchouten Kazoku, Berserk oraz Natsume. Zabraknie Bahamuta i Boku no Hero Academia ze względu na dwa periody. Te tytuły pojawią się w programie za pół roku, kiedy to ich emisja się zakończy. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!